Jak tak się zastanawiam, to ciekawe, czy z tuneli można korzystać. Jak dobra jest tam wentylacja. W sumie bez prądu nie powinno nawiewać zbyt dużo z powierzchni. Powietrze dla mnie może śmierdzieć tęchlizną. Po tygodniu noszenia maski i tak niewiele mi to przeszkadza. A tak przynajmniej sobie wmawiam. <laughs> Widzę coś, co przypomina zajazd. Kolumny, torowiska. Sprawdzam pomieszczenia, które nie są zamknięte. Widzę ciało Widzę pierwsze ciało. Samotnie leży przy ostatnim stopniu. Dawno skóra skruszała na jego białych kościach. Dziurawe ubrania, torba i maska gazowa. Ha. Ambient tuneli gra w przestrzeni, a ja idę dalej.